Witamy serdecznie, 16 sierpnia, gorący dzień. Dochodzi 16, za chwilę zobaczycie sobie, obejrzycie nasz kolejny materiał. Ze mną Wojciech Mądry.
Witam.
Od 1 sierpnia Grupa Sobecki. Witamy na naszym statku. Mam nadzieję, że raz powieje, raz pochyli, ale zawsze wychodzimy na wierzch.
Tak jest.
Znakomity praktyk. Znajdujemy się u Wojtka Mądrego, gdzie od 1 sierpnia pełni rolę w naszej firmie szefa i opiekuna terenu Polska Zachodnia. Znacie go z innej firmy, która oferowała też w swojej ofercie znane maszyny oraz chemię. I u nas Wojtek też ma znakomitą praktykę.
Tak jest.
Kilka lat temu pokazywałem mu system mikrodawek, sam go nawet sobie poprzestawiał, dobrze sobie z nim radzi. Wojciechu, na jakiej odmianie się znajdujemy? Jesteśmy w Twoim rodzinnym gospodarstwie, pomagasz rodzicom i bratu cały czas. I oprócz tego, że jesteś u nas dyrektorem, szefem, opiekunem rejonu Polska Zachodnia, jesteś też praktykiem, robisz w polu.
Tak jest, dokładnie. Znajdujemy się na plantacji cebuli z siewu wiosennego. W chwili obecnej jesteśmy na odmianie Sedona. Tutaj no, myślę, że w miarę to ładnie wszystko wygląda. Długo szczypior był zielony, tutaj dopiero niedawno praktycznie ten szczypior zaczął zasychać. No, kalibraż mamy dosyć spory, ładny.
Tak, tym bardziej, że jesteśmy w Wielkopolsce, powiecie gnieźnieńskim, na granicy, powiedzmy, na tym pograniczu Wielkopolski i Kujaw i w większości, w 90% tutaj w tych rejonach plantacje po prostu padły 2-3 tygodnie za wcześniej.
Dokładnie.
Ta była wyjątkowo zielona, dość długo, co widać, kalibraż bardzo fajny, piękna łuska, widać też wasze doświadczenie. Później przeniesiemy się też na demofarmę. Powiemy, co nam nie wyszło i pokażemy jeszcze Wam to dzisiaj. System mikrodawek. Opowiedz coś o nawożeniu, co tutaj robiliście?
Nawożenie przedsiewnie, tutaj poszedł Polidap i sól potasowa i później pogłównie 3 razy saletra w dawce 100 kg na hektar. Zabiegów tutaj grzybowych mieliśmy bodajże około 7 zabiegów grzybowych i z chwastami też w mikrodawkach działaliśmy, było 7 lub 8 zabiegów. Plus do tego jeden był też na zachwaszczenie wtórne, tutaj pendimetalina z dimetanamidem, tak jest.
Również w oparciu z dimetanamidem? Też w oparciu o kobrę i hubrę. Tutaj fajnie.
Tak, była tutaj też dezynfekcja agroeką, 2 razy dezynfekcja agroeką, do tego kobra, hubra, gluko CU, tutaj było też pod koniec dawaliśmy.
System tradycyjny orkowy.
Tradycyjny orkowy, tak, praktycznie w całym gospodarstwie mamy system orkowy.
Też jakoś nie możesz się przekonać, żeby kombinować z systemem bezorkowym.
Myślimy w przyszłości może kukurydzę bezorkową, no ale cebula to na pewno będzie system orkowy do końca, tutaj nie będziemy w bezorkę w cebuli na pewno wchodzić.
No, my też przekonaliśmy się w tym roku, pokażemy Wam to jeszcze dzisiaj, że przekonaliśmy się na demofarmie, że jednak ten system bezorkowy w cebuli, podkreślam, bo już tam fala krytyki leje się na <laughs> różnych forach, mówimy o cebuli.
Tak.
Widzimy zalety systemu bezorkowego na glebach lekkich, zbożach, rzepakach, kukurydzy, prawda?
Tak, to tak. To w takich tradycyjnych uprawach to jak najbardziej, gdy gleba odpowiada, ale w warzywach to raczej dokładnie.
Ale w warzywach jak najbardziej, ale jest to trudne jeszcze. Jeszcze trzeba coś dopasować i znamy wiele gospodarstw, które oprócz wielkich powierzchni miłują się w rzepaku, w pszenicy, w systemie bezorkowym, ale i tak ziemniaka czy cebulę robią orkowo.
Dokładnie.
Podoba mi się bardzo obsada. Tu było monosemem siane, nie?
Tak, monosemem tutaj było siane.
Zobacz, pokaż Wiktorku, jak tu mamy fajną obsadę. Faktycznie jeszcze czasami jest troszkę takie nie... O! Dużo jest dużych, ale jeszcze zdarza się taka właśnie jeszcze niewyrównana.
Tak, no gdzieś tutaj jeszcze miejscami się trafia.
Ale jest tu plon zadowalający, będziemy to pokazywać.
Tutaj już mamy odmianę na Tukanonie, tutaj już jesteśmy.
O, tu jest Tukanon z Seminisa. Pozdrawiamy całą grupę Seminis Bayer. Przypominamy, że te nasiona można kupić u nas bezpośrednio w Sobeckie Doradztwo. Bardzo fajna łuska, fajny kształt. Nie będzie golasów. To też podpowiemy naszym producentom, nie tylko naszym, że gdy będzie się ten upał utrzymywał, a dzisiaj mamy ponad 30 stopni na Pojezierzu Gnieźnieńskim, jeśli wykopiecie tą cebulę taką już zaschniętą, fajnie przygotowaną, to można ją zbierać od razu. I praktycznie, jeśli zależy naszym klientom na łusce, nie powinniśmy zbierać w samo południe, nie?
No tak, dzisiaj już też widzieliśmy, gdy zbieraliśmy koło Niechanowa tą cebulę, zbieraliśmy ją, kiedy 2 dni wcześniej zbieraliśmy, cebula leży do dzisiaj wykopana, to widzę dzisiaj po zbiorniku już było widać dużo gołej cebuli. Już ta łuska, tak, już bardzo dużo poobieranych.
Więcej widać gołych dupek. Lepiej, żeby były te gołe dupki widać na plaży, póki słońce, a nie na zbiorniku i na przyczepie.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Tak, dzisiaj już gorzej.
Tym bardziej, że ta cebula dzisiaj, którą zbieraliście z Mikołajem, trafia do Aweksu.
Tak, do Aweksu.
Czyli Awex, znany pośrednik, kooperator, czyli tam liczy się przede wszystkim łuska.
Dokładnie.
Zdrowa szyjka, żeby nie było bakteriozy, żeby nie było cebul pouszkadzanych, żeby nie było zgnitych, to jest bardzo, bardzo ważne. I tak samo tutaj, zobaczcie, po wykopaniu będzie można przy takim suchym, fajnym szczypiorze zacząć zbierać praktycznie od razu. Podoba mi się bardzo obsada, fajnie wygląda ten tukanon.
Tak.
Faktycznie, tak jak chłopaki z Seminisu mówią, można go nazwać takim następcą tej odmiany potocznie nazywanej Barbaro. Ale tu mamy znacznie więcej suchej masy, tu jest mniej wody, tu jest łuska. Zobaczcie, jak fajnie ten tukanon się broni. Nasiona też były kupione u nas. I tam jeszcze staliśmy na Sedonie z Bejo.
Sedona i tam kawałek dalej już Heibel mamy, to typowo pod magazyn na przechowanie u nas tu będzie. A tutaj będzie to na sprzedaż wszystko.
Tutaj kawałek dalej mamy odmiany Vaquero.
No, podoba mi się obsada.
To jest około 3 hektarów.
No, czyli Num Hands Pass.
Końcówka tam mamy meduzę jeszcze też zasianą. 5 odmian ogólnie mamy wszystkiego wysianych.
Jest obsada, nie ma cebul małych, także no, myślę, że ten plon około 60 ton średnio na pewno się zakręci.
Tak liczymy, zobaczymy, jak to w przyszłym tygodniu zaczniemy kopać i zbierać i zobaczymy. Myślę, że będziemy coś też nagrywać podczas zbioru, także zobaczymy.
Dokładnie tak. Polecamy też Twojego TikToka. Jak Ciebie można znaleźć na TikToku?
Na TikToku jeszcze nie pamiętam, bo dopiero ogarniam.
Aha.
Prędzej Instagram albo na Facebooku.
O, Wojciech Mądry, szukać, ale też powiązany nasz TikTok z Jakub Sobecki Doradztwo, Grupa Sobecki, także zapraszamy, przenosimy jeszcze się na demofarmę, żeby złamać kilka mitów.
Na Facebooku zawsze jest, także
Za mocno nas obrażacie, pamiętajcie, jesteśmy praktykami, robimy to od wielu lat, siejemy, kopiemy, zbieramy, przechowujemy i to samo też będziemy Wam pokazywać w ziemniaku. Przenosimy się na demofarmę. Bach! Jesteśmy na demofarmie. Wojtek, jakie przemyślenia? Masz sporo doświadczenia.
sporo doświadczeń. No tutaj mieliśmy dużo, dużo prób mikrodawek. To byliśmy mikrodawki. Uważam to za słuszne rozwiązanie.
Dlaczego Ci się podobają mikrodawki?
Mikrodawki, no jednak te zalecenia przede wszystkim etykietowe nie odnoszą się do naszych polskich warunków. Są to takie warunki bardziej holenderskie.
Dokładnie.
Na naszych glebach tutaj piaski, tutaj widzimy, tutaj troszkę lepsza ziemia już się zaczyna, tutaj trochę słabiej.
No właśnie. Do góry piach.
Tak, no jednak te mikrodawki nie palą tak tej rośliny. I myślę, że więcej tych dawek po prostu w małych ilościach jest bezpieczniejsze przede wszystkim dla cebuli. Nie palimy w te cebuli, a z chwastami też sobie dajemy radę w tym momencie.
Dokładnie. Tu było nam trudniej. System bezorkowy. Powiedzieliśmy przed chwilą u Ciebie, że no nie lubimy go jeszcze tak w cebuli. Musimy się go uczyć. Wiele było prześmieszków. Nie wygląda to źle. To są doświadczenia. Blisko 20 odmian w jednym miejscu. Inaczej infekujące, inaczej tolerujące wciornastka, choroby. To było naprawdę nam to bardzo trudno utrzymać, tym bardziej, że zabrakło nam wody, nie mamy jeszcze studni głębinowej, tym bardziej, że gmina Trzemeszno jest jednym z najsuchszych rejonów w naszym kraju. Gleba klasy piątej, zmienność glebowa, tak jak wspomniałem, 20 odmian koło siebie, które częściowo już posypaliśmy w osobne skrzyniopalety, będziemy się im przyglądać, będziemy też Wam to pokazywać. Kolejny rok z rzędu, jako pierwszy w Polsce zacząłem testować w Alium substancję chemiczną isoksaben. Nie będę zdradzał nazwy. Kto mądry, to sobie będzie szukał. Bądźcie też ostrożni. Ja bawię się isoksabenem od 2016 roku. Chyba byłem pierwszy w Polsce. Tak jak Wojtek zauważył, mikrodawki. Zobaczcie, no nie ma tragedii, tak? To, co wstępnie mierzyliśmy, te najlepsze cebule na tych naszych doświadczeniach w demofarmie, to ponad 50 ton.
To praca po to, żeby Was przekonywać też do różnych technologii. Pokazaliśmy, że po ziemniaku bezorkowo nie warto tego robić.
Wiele osób wytyka nam tutaj błędy, ale przypomnijmy, że to jest demo farma. Tutaj prowadzimy doświadczenia, żebyśmy to my przetestowali, co jak działa i wy mogli uczyć się na naszych błędach, bo lepiej uczyć się na cudzych błędach niż na swoich, dlatego też tutaj...
Tak jest. Tym bardziej, że w przyszłym roku pod naszą wspólną opieką będzie już wstępnie widzimy około 300 pól w różnych warunkach, nie tylko Polski, ale i też w Europy Południowej, gdzie, jak łatwo sprawdzić, Europa Południowa została spalona przez nadmierne słońce.
Dokładnie.
No, z takich ciekawostek cały czas przypominamy Wam o reaktywacji gleby. Reaktywacja gleb, kreda jeziorna, Regesoil i nasze substancje biologiczne, Matsoil, N4, PK Bacter.
Dokładnie.
Uczcie się, może to źle zabrzmi, że powiem bawcie się, ale uczcie się i testujcie tych rozwiązań sami. Dziękuję za dzisiejszy dzień.
Dzięki.
Polecamy Sobecki Sklep i Sobeckie Doradztwo.